Cześć, tutaj Michał Szczepanek, witam w drugim odcinku serii dotyczącej produktywności na kanale RTCK. Dzisiaj powiemy o tym, czym jest praca głęboka, czyli deep work. Czym ona jest, co może wnieść do waszego życia, do waszych firm i jak my taką pracę głęboką u siebie w RTCK wdrożyliśmy.
Kochani, dzięki tej wiedzy mamy w mojej ocenie jeden z najbardziej atrakcyjnych systemów pracy w Polsce i na świecie. Pracujemy przez 6 godzin dla firmy i 2 godziny nad sobą, właśnie dzięki umiejętności pracy, która jest produktywna. Także słuchajcie koniecznie tej wiedzy, którą Michał ma Wam dzisiaj do przekazania.
Jak już mówiliśmy we wcześniejszym odcinku, liczba bodźców, które do nas dzisiaj dociera, jest przytłaczająca. Dlatego musimy umieć rezygnować z tego, co nam przeszkadza, z różnych złodziei czasu, z powiadomień, które nas rozpraszają w pracy i skupić się na tym, co najważniejsze. Jak to jest, że planujemy sobie dzień wcześniej, że zrealizujemy ambitne cele, ambitne zadania, ale kiedy przychodzi co do czego, to sprawy bieżące rozpraszają nas od tego, co najważniejsze. Dzieje się to właśnie dlatego, że nie stosujemy pracy głębokiej. Praca głęboka pozwala nam wejść w stan flow, czyli pracować na najwyższych obrotach, kiedy zapominamy o otaczającym nas świecie i skupiamy się w 100% na realizowaniu naszego zadania. Tylko wtedy możemy mieć pewność, że osiągniemy maksymalną efektywność i kreatywność. O to przecież nam w życiu chodzi, żeby wymyślać coś, czego jeszcze nie było. Nie wiem, czy wiecie, ale aż 58 razy dziennie ludzie średnio sprawdzają swój telefon, z czego aż 70% tego jest w czasie pracy. Rozproszenia docierają do nas z różnych źródeł, z telefonów, ze smartwatchy, od innych ludzi, którzy przychodzą i przeszkadzają nam w czasie pracy. Efektem tego jest zanik umiejętności skupienia. Coraz trudniej jest nam skupiać się na trudnych zadaniach, dlatego że cywilizacja nastawiona jest na łatwą gratyfikację, tak zwany instant gratification. Od razu chcemy mieć nagrodę w postaci krótkiego zastrzyku dopaminy w naszym mózgu, kiedy zobaczymy jakieś powiadomienie, kiedy zobaczymy nowy post, który wyskoczył na Facebooku. Co to powoduje? No właśnie, zanik umiejętności skupienia. Ten zakres uwagi, attention span, kurczy się dzisiaj i potrzebujemy na nowo wypracować w sobie taką zdolność pracy głębokiej. Dlatego my tutaj w RTCK wdrożyliśmy godziny produktywności. Kiedy w godzinach produktywności pracujemy, to nikt nie może nam przeszkadzać, chyba że jest to coś bardzo pilnego, ale skupiamy się na najważniejszych zadaniach, które mamy wykonać w ciągu dnia. Dzięki temu możemy ćwiczyć umiejętność koncentracji i realizowania tego, co dla nas najważniejsze. Praca głęboka jest dzisiaj najbardziej pożądaną umiejętnością przez pracodawców na rynku. Nie konkretne umiejętności, ale właśnie praca głęboka, czyli umiejętność skupienia się na zadaniu i realizowaniu swoich celów. To dzięki pracy głębokiej można nabywać nowe umiejętności i być ponadprzeciętnym, czyli realizować coś na najwyższym światowym poziomie. Jak osiągać ponadprzeciętne rezultaty? Cal Newport, autor książki Deep Work, zdefiniował pracę wysokiej jakości jako połączenie czasu pracy nad zadaniem oraz jakości skupienia, intensywności skupienia. Cześć, Ania. Dlatego jeżeli chcemy mieć ponadprzeciętne owoce naszej pracy, mieć super wyniki, to powinniśmy ćwiczyć tę umiejętność skupienia na trudnych zadaniach. Jak to zrobić w praktyce? Po pierwsze, potrzebujemy wyciszyć się od zewnętrznych bodźców, powiadomień, wszystkiego, co może nas rozpraszać. Dlatego my u siebie w RTCK stworzyliśmy tak zwane godziny produktywności, kiedy nikt w tych godzinach nie rozmawia ze sobą, tylko szanujemy własny czas pracy nad zadaniami, które każdy uważa za stosowne w danym momencie. Fajnym trikiem jest założenie słuchawek na głowę, gdyż wtedy dajesz sygnał nieświadomy, że jesteś zajęty, że nie możesz teraz rozmawiać. Z większą trudnością ktoś wtedy podejdzie do ciebie i cię rozproszy. Poza tym warto wyznaczyć sobie ramy czasu na pracę głęboką. Nie może to być czas od rana do wieczora, tylko konkretny blok czasu. Maksymalny czas poświęcony na pracę głęboką to 90 minut. Po tym czasie już nie jesteśmy w stanie koncentrować się z taką samą skutecznością jak na początku, rozpraszamy się i potrzebujemy po prostu zrobić przerwę. Warto sobie zaplanować właśnie takie bloki czasu na pracę głęboką. Może to być właśnie 90-minutowy blok, przerwa, znowu 90 minut, a może wolisz krótsze odcinki czasu, na przykład 30 minut, 5 minut przerwy, 30 minut, 5 minut przerwy i tak dalej. Tak zwana technika Pomodoro. Chodzi o to, żeby mieć taki czas, kiedy skupiasz się w 100% na zadaniu i nie dopuszczasz do siebie zewnętrznych rozproszeń. Oczywiście przed pracą głęboką należy wyłączyć wszystkie powiadomienia, a najlepiej odstawić telefon do innego pomieszczenia. Poinformuj wszystkich wokół siebie, że teraz zaczynasz pracę głęboką. U nas akurat wszyscy wiedzą, że w tych godzinach jest praca głęboka, więc już nie musimy się informować, ale jeżeli pracujesz zdalnie, na przykład w domu czy w swojej firmie, to zadbaj o to, żeby wtedy była właśnie informacja, że jesteś zajęty. Zobaczysz, ile jesteś w stanie osiągnąć w krótkim odcinku pracy głębokiej, jeżeli zaangażujesz się na 100% to, co masz zrobić. Brak efektów, brak owoców naszej pracy wynika właśnie z tego, że nie skupiamy się w 100% na zadaniu, tylko robimy jedną rzecz, za chwilę mamy otwartą jeszcze jedną kartę w przeglądarce i w ten sposób rozpraszamy naszą uwagę. Zastanów się, jak możesz wdrożyć u siebie taką pracę głęboką w swojej pracy, w realizowaniu swoich celów. Jeżeli chcesz poznać strategię na wdrożenie pracy głębokiej u siebie oraz inne techniki, które pozwolą Ci być produktywnym, to zapraszam do Akademii RTCK, gdzie znajdziesz kursy na temat produktywności i realizowania swoich celów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do pogłębienia tematu, czytając książkę Deep Work Cala Newporta oraz do przetestowania na sobie, ile jesteś w stanie osiągnąć w czasie jednej sesji pracy głębokiej. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co myślicie o pracy głębokiej i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym powiemy, czym jest prawdziwa produktywność i jak ją u siebie zdiagnozować. Cześć!
Piszcie w komentarzach, udowadniajcie.
To tak powiesz, tylko może nie aż tak bardzo ten. Kamil, co ona u nas wnosi?
<laughs>
Kamil tam był po prostu na skraju kadru, dobra?
Czy ja muszę się bardziej tu przesunąć?
Tak. Trzeba.
Ale musicie się kartkę odblokować. Uwaga, trwa nagranie.